Dzień dobry, cześć. Nazywam się Gosia, wracamy do praktyk oddechowych. Uczyliśmy się już oddychania pudełkowego, uczyliśmy się, jak rozpoznawać nasz oddech i poczuć go w naszym ciele. Dzisiaj nauczymy się oddychania po kole. Nauczymy się, jak czuć oddech wchodzący do płuc, do brzucha i jak poczuć go, gdy wychodzi z brzucha i z płuc, tak żeby wizualizować koło, jakie wykonuje nasz oddech. Zapraszam Was, <clears throat> abyście usiadły, usiedli w wygodnej dla Was pozycji. Możecie usiąść na krześle, na sofie, na fotelu, tak aby Wasze plecy miały oparcie. Um, umieszczamy prawą dłoń na klatce piersiowej, lewą na brzuchu. Weźcie kilka wdechów i wydechów z pełnym skupieniem najpierw na Waszej klatce piersiowej. Poczujcie, jak klatka piersiowa się unosi, rozszerza z każdym wdechem i opada, kurczy się z każdym wydechem. Podobnie z Waszym brzuchem. Poczujcie, jak z wdechem napełnia się jak balonik, a z wydechem wraca, idąc w stronę kręgosłupa. Wykonajcie kilka wdechów i wydechów w ten sposób z pełną uwagą. Najpierw na klatce piersiowej, następnie tylko i wyłącznie na brzuchu. Później połączymy tę umiejętność i wykonamy około pięciu, ośmiu, w zależności od tego, ile macie czasu, pełnych wdechów ze świadomością najpierw, że wdech wchodzi do klatki piersiowej, rozszerza ją, potem do brzucha, rozszerza go i wydech zaczyna się od brzucha i wydychamy z klatki piersiowej. Bardzo ważne, proszę zwrócić na to uwagę, że nie wykonujemy tutaj ruchów kręgosłupa. Praca jest tylko w klatce piersiowej i tylko w brzuchu. Wykonajcie kilka oddechów w ten sposób, pomału, nie spiesząc się, z pełną świadomością tego, co dzieje się w Waszym ciele, jak Wasze ciało odpowiada na wdech i na wydech. I życzę Wam udanej praktyki. Do zobaczenia. Pa!